Witamy państwa w Gimnazjum numer 1 z Dzień Zdrastwujcie, będę tak Zapraszamy do obejrzenia prezentacji przygotowanej przez naszych uczniów, w której zobaczą państwo korelacje przedmiotów humanistycznych i matematyczno-przyrodniczych. Takie holistyczne spojrzenie na naukę rozwija osobowość i twórcze myślenie naszych uczniów. Uczy ich stosowania zdobytej wiedzy w praktyce. Zapraszamy na pokaz i życzymy miłych wrażeń. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola, ledwie karczmy nie rozława. Ha ha! Hi-hi! Hejże, hola! Bardowski wsiadł w końcu do podpadł Podparł się w boki jak wasza. Hulaj, dusza, hulaj! woła. Śmieszy, tuma przestrasza. Wtem, gdy wówkę pił z kielicha. Kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno. z licha. Po coś tu mnie zawitał? Diablik to był wódce Istny niemiec, sztuczka kusa, skłonił się gościom układnie. ładnie, zdjął kapelusz i dał susa. aż na połowę. Para rośnie na bałokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i wkrótce ma paznokcie. Aaa! Twardowski! Witam, bracie! Cóż to? Czy jeszcze mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Patrz kontrakt, Mefistofilu. Pan warunki takie stara. O latach tylu, a tylu, gdy przyjdzie brać duszę moją, Będę miał prawo trzy razy zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do dojrzał. Patrz, oto jest garść Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z mnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żeby miał czym konia postać. I wymuruj gmach w tym lasku, by ją nie na popasku zostać. Gmach będzie z ziarna korzecha. Wysoki odszczyt krąpatą. Z brud żydowskich ma być strzecha. Popita na siebie zmaku. Mefistofiel duchem skoczy. Koniaczyści, karmi, boi, potem bicz z piasku toczy i już w gotowości stoi. Fardowski dosiadł do mózg. Próbuje podskoków, zwrotów, stępa, gotuje, kłusa, patrzy. A Żygmach już go. Jeszcze jedno. Będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj! Oto jest kobieta. Moja żona. Z do klucza, od drzwi, od pycha. odpycha. Czmechnął przed dziurką od kluczy. Dotąd jak czmecha, tak czmecha. Bo w gimnazjum numer jeden zło dobrym zwyciężają i o słabszych pamiętają. Tak, to prawda. W gimnazjum numer 1 można znaleźć wiele otwartych serc na potrzeby innych. W ramach działań koła wolontariackiego włączyliśmy się w akcję misyjną ojców palotynów w Adopcji serca. Od sześciu już lat opiekujemy się dziewczynką z dalekiej Afryki, Sandrin. Systematyczna pomoc umożliwia jej uczęszczanie do szkoły, rozwijanie swoich zainteresowań. Od samego początku jesteśmy w kontakcie z Sandrin i wymieniamy się listami. Oto jeden z nich. Do mojego kochanego przyjaciela. Pozdrawiam cię serdecznie. Pragnę powiedzieć, że tu, w ruinę, wszystko w porządku. Piszę ten list, aby podziękować, że zechciałeś być moim wielkim przyjacielem i cieszę się z tego. Uczył się w klasie szóstej szkoły podstawowej. Jestem inteligentna i wiem, że otrzymam dużo punktów i dostanę się do szkoły średniej. Jestem zawsze pierwsza w klasie. Polecam Was opiece Bożej. Mugeni Sandri. Przedstawiliśmy Państwu niektóre z naszych działań realizowanych w gimnazjum numer 1, które wspierają i rozwijają zainteresowania naszych uczniów. Mamy nadzieję, że dostarczyliśmy miłych wrażeń, bo dla nas w pracy ważna jest. Twórczość. Ciekawość kreatywność, czyli inspiracja. Serwer winałtów, Pozdrawiamy ze strzegomia. Do zobaczenia. Wspieranie wysokiej samooceny i wiary w siebie to jedno z ważniejszych założeń w pracy naszej szkoły. W codziennej pracy staramy się motywować naszych uczniów do rozwijania swoich zainteresowań i pasji. Mamy nadzieję, że przygotowany pokaz spodobał się państwu. Dziękujemy bardzo za uwagę i żegnamy się z Gimnazjum nr 1 z Trągowia. Do widzenia, au widazein. Na schvalano.